25 sierpnia na osiedlu Borek Wielki po raz drugi w historii odbył się rodzinny piknik parafialny. Wydarzenie było okazją do integracji i wspólnej zabawy. Proboszcz parafii pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny Częstochowskiej, ksiądz Dariusz Misiołek, zauważa potrzebę organizowania pikniku, który służy jednoczeniu się rodzin.
Takie pikniki są znane z różnych parafii. Jest to okazja, aby się rodziny poznały. Aczkolwiek pracując za granicą w Kanadzie organizowaliśmy takie festiwale dla Polonii i nie tylko, co roku, i to rzeczywiście była okazja, żeby rodziny się poznały, żeby razem pracowały i razem się bawiły. A o to nam chodzi, żeby parafia funkcjonowała, a jednocześnie, żeby ludzie się mogli poznać właśnie w takiej atmosferze rodzinnej, przyjaznej.
W trakcie wydarzenia parafianie mieli okazję wesprzeć drugorzędny cel pikniku. Zbierano datki na remont kościoła.
Jest to na pewno jakiś cel, ale ciągle podkreślam, że najważniejsze jest, żeby się ludzie spotkali. Jeżeli ludzie się spotkają i będą w jedności, to sprawy finansowe nie będą problemem. Bo jeżeli wspólnie będziemy patrzeć w jednym kierunku, to pieniądze nie będą problemem. Aczkolwiek rzeczywiście jakiś dochód, który chcemy z tego pikniku uzyskać, będzie przeznaczony na remonty w kościele, zwłaszcza na wymianę okien w naszym kościele parafialnym.
Parafianie, którzy wzięli udział w pikniku, mogli skorzystać z wielu atrakcji.
Przede wszystkim atrakcje dla dzieci. Za nami, jak widzicie, jest skoko zabawa. Straż przygotowała różne atrakcje dla dzieci, żeby dzieci mogły poznać zapoznać się z tym, co strażacy robią. Mamy strzelców, strzelnicy dla starszej młodzieży. Nasza grupa KSM-u przygotowała mnóstwo zabaw dla dzieci takich interaktywnych. Mamy malowanie twarzy, także dla dzieci jest naprawdę tutaj bardzo, bardzo dużo atrakcji.
Przewodniczący osiedla Borek Wielki Mieczysław Migacz nie kryje zadowolenia, że mieszkańcy mają okazję do tego, aby się spotkać, porozmawiać i spędzić wspólnie czas w takiej atmosferze.
Wspólnie robimy to z parafią, także my się po prostu jako zarząd osiedla się po prostu dofinansowujemy tą imprezę i także to wspólnie tak integrujemy, chcemy integrować nasze społeczeństwo.
A dlaczego ta integracja jest taka ważna i potrzebna?
No ważne jest po prostu, żeby społeczność tak aby żyła w takim społeczeństwie, że wszyscy razem, żeby nie było takich jakichś odłamów, jeden w tym, drugi w tym. Nie wiemy, jeden chciałby to, drugi by chciał. Trzeba się po prostu integrować tak, żeby to wspólnie po prostu takie jakieś różne tak wypracować inicjatywy potrzebne dla naszej społeczności.
W organizację wydarzenia aktywnie włączyło się m.in. Koło Gospodyń Wiejskich Złote Piaski w Boreczku oraz Stowarzyszenie Gospodyń Stokrotki na osiedlu Borek Wielki.
Ksiądz proboszcz nas poprosił o to, żebyśmy pomogły wesprzeć czym możemy, jak możemy, więc chcemy Wesprzeć właśnie inicjatywę remontów kościoła, między innymi, bo to głównie jest celem tego spotkania, aczkolwiek również integracja parafian, wszystkich części parafii, ponieważ są to trzy miejscowości, Borek Wielki, Boreczek i Mały Borek, dlatego no, żebyśmy się zintegrowali i było fajnie.
Całe stowarzyszenie brało udział w tym przedsięwzięciu. Przygotowałyśmy dania na gorąco oraz coś też na zimno, na słodko owszem, również. Również napoje dla dzieci, lemoniady przede wszystkim.
Pierożki z kapustą, pierogi ruskie, proziaki, flaczki, chleb wiejski ze smalczykiem, takie różne.
Placki, zapiekanki, no i pizza.
A dlaczego zdecydowały się Panie zaangażować w to wydarzenie?
Bo to jest dobra inicjatywa, żeby wspomóc naszą parafię.
Dlaczego ta integracja jest dla mieszkańców tej parafii ważna?
No przede wszystkim tak, żeby wspólnie uczestniczyć w wydarzeniach, wspólnie całymi rodzinami, zabawić się i wspólnie uczestniczyć w tym wydarzeniu.
Coś zarobić na remont <laughs> przy okazji. Także takie wspólne działanie, żeby było na remont mamy okna wymieniać.
Rodzinnemu piknikowi parafialnemu towarzyszył bogaty program artystyczny. Na scenie zaprezentowały się m.in. mażoretki Anturia ze Skrzyszowa.
Garną się chłopczyny do ładnej dziewczyny, a ja taka sobie, co ja biedna zrobię. Urodo, oj urodo, tyś jak ta rybka wodą błyśniesz złotą łuską, ładnie, ale krótko. Urodo, oj urodo, tyś jak ta rybka wodą błyśniesz złotą łuską, ładnie, ale krótko. Kwiatek ładny zwiędnie, a serce zostanie. Oj, znajdzie się chłopiec, co pokocha za nie. Urodo, oj urodo, tyś jak ta rybka wodą błyśniesz złotą łuską, ładnie, ale krótko.
Dla uczestników imprezy z bogatym repertuarem wystąpiło również Sędziszowskie Stowarzyszenie Twórców Sztuki.
Za oknem szarość wchodzi w czerń. Ty wciąż nie mówisz do mnie nic. Na tym pustkowiu mieszka śmierć. Czy to tylko część mojego snu? Powiedz mi. Ściany się burzą, szyby pękają naraz.
Lecę w dół przez błędy wszystkich lat. Widzę wyraźnie pełne rozczarowań twarze.
Na wydarzeniu nie zabrakło folkloru. Przed publicznością zaprezentował się zespół pieśni i tańca Rochy z Sędziszowa Małopolskiego.
Otwórz miło drzwi, bo mnie z mocy. Niech ja jeszcze raz zobaczę twoje czarne oczy. Niech ja jeszcze raz zobaczę twoje czarne oczy. Miła otwarła, jemu się oddaje, a jej miły kochanecek szczęścia doznaje. A jej miły kochanecek szczęścia doznaje. I tak sobie mówi, miła kochanecka, jo niewinno, tyś niewinny, winno ciemno nocka. Jo niewinno, tyś niewinny, winno ciemno nocka.
Uczestnicy pikniku mogli podziwiać również m.in. zespół tańca estradowego Blues i uczniów szkoły muzycznej Yamaha. Wydarzenie zakończył koncert uwielbienia. Była muzyka religijna, świadectwa, spotkania żywego Boga oraz wspólna modlitwa.